Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale N G N W i zapraszam do oglądania. Zacięta walka w Premier League o top cztery, a Arsenal przegrał z Crystal Palace. Matty Cash przedłużył umowę z Aston Villą. Kontuzja Jakuba Modera bardzo poważna. Jego wyjazd na mundial jest mało prawdopodobny, ale Polak się nie poddaje. Natomiast Florentino Perez znowu ma w planach wymianę trenera. Szykuje plan B. Thomas Tuchel w kręgu zainteresowań. Na wstępie przepraszam za swój głos, ale niestety dopadło mnie przeziębienie. W sobotę i w niedzielę prawie nie mówiłem, teraz jest już lepiej, ale i tak nie jest idealnie. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, znajdujecie się na kanale N G N W, a nie Nie grasz, nie wygrasz. Jakby dalej jest to to samo, tylko w tym momencie posługujemy się skrótem. A teraz zapraszam do oglądania. Z kodem sport sześćset otrzymujecie freebet o wartości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN już teraz po wpłacie tylko trzydziestu złotych. Szczegóły w opisie tego filmu. W wyścigu o Mistrzostwo Anglii biorą udział jedynie drużyny Manchesteru City oraz Liverpoolu. Ekipa Jurgena Kloppa, jak i Pepa Guardioli utrzymuje wysoką przewagę nad pozostałymi angielskimi klubami i w tym momencie nie muszą się martwić o przyszłoroczne występy w Champions League. Wyśmiewane przez lata czwarte miejsce okazuje się teraz całkiem interesującym wynikiem. Póki co o europejskie puchary nie musi obawiać się zajmująca trzecią pozycję Chelsea, a walkę o ostatnie miejsce dające awans toczy Tottenham, Arsenal, West Ham United, ale także Manchester United. Wczoraj, czyli w poniedziałek, kanonierzy zaliczyli wpadkę w tej walce. trzy do zera przegrali z Crystal Palace na wyjeździe, co mocno utrudnia sytuację w powrocie do Champions League. Arsenal od dłuższego czasu prezentował dobrą, ale i stabilną formę. Nawet Mikel Arteta został wyróżniony przez ligę jako najlepszy trener marca, a tak powiedział po wczorajszym spotkaniu. Byliśmy słabi, szczególnie w pierwszej połowie. Przepraszam naszych kibiców. Nie mieliśmy dziś odpowiedniej prezencji ani opanowania, aby zdominować sytuację i to mnie najbardziej denerwuje. Są takie dni, że ciebie nie ma i ciągle się spóźniasz. Do końca tego sezonu pozostało jeszcze osiem kolejek i nie można wykluczyć żadnego scenariusza. Tak w tym momencie prezentuje się tabela Premier League. Cieszę się, że mogę przedłużyć mój pobyt w Aston Villi o następne pięć lat. Rozkoszuję się spędzonym w tym miejscu czasem i nie mogę się doczekać, aby kontynuować tę ekscytującą podróż. Tak napisał Matty Cash w swoich mediach społecznościowych, a powodem tego była Aston Villa, która doceniła nowym kontraktem reprezentanta Polski. Cash prezentował ostatnio bardzo dobrą, wysoką i stabilną formę. W marcu został wyróżniony nominacją do nagrody zawodnika miesiąca w Premier League. No i pomimo tego, że ostatecznie wygrał ją Harry Kane, to Matty został uznany tym mianem przez swój klub. Odnowienie tej umowy raczej ostatecznie przekreśla jego transfer do Atletico Madryt, o którym mówiło się od styczniowego okienka transferowego. Swoją drogą to od kiedy prowadzi go Steven Gerrard, to Matty stał się wyróżniającym zawodnikiem na tle całej ligi.
W opublikowanym wczoraj poście na swoim koncie na Instagramie Jakub Moder zadeklarował, że się nie podda i zawalczy o swój udział w Mistrzostwach Świata w Katarze. Polski zawodnik wrócił do Anglii następnego dnia po zgrupowaniu kadry, aby być gotowym do sobotniego starcia z Norwich City. Wprawdzie były zawodnik Lecha Poznań rozpoczął ten mecz na ławce rezerwowych i dopiero na boisku pojawił się w końcówce spotkania, ale niestety ten mecz dla niego zakończył się bardzo, ale to bardzo źle. Diagnoza z pewnością przeraziła większość polskich kibiców, zerwane więzadło przednie w prawym kolanie. Eksperci od razu oznajmili, że udział piłkarza w zbliżającej się imprezie jest bardzo mało prawdopodobny, ale sam zawodnik wydaje się być zdeterminowany do szybkiego powrotu do zdrowia. Piłkarz Brighton to jedna z największych nadziei polskiej piłki. Reprezentant Polski już teraz w kadrze jest piłkarzem bardzo ciężkim do zastąpienia. Widzimy się za pół roku. Tak swój wpis zakończył Kuba. Niestety należy pamiętać także o tym, że jeżeli uraz nie będzie w pełni wyleczony, to powrót na boisko po prostu nie ma najmniejszego sensu. O tym przekonał się już nie jeden piłkarz, między innymi Arkadiusz Milik. The Telegraph informuje o możliwej roszadzie na stanowisku trenera Realu Madryt. Przed sezonem do stolicy Hiszpanii powrócił Carlo Ancelotti. Włoch po odejściu z Realu w roku dwa tysiące piętnastym był trenerem Bayernu Monachium, Napoli oraz Evertonu. No a jego kariera ewidentnie zmierzała ku słabszym klubom. Na szczyt powrócił go jednak prezes królewskich, czyli Florentino Perez. I pomimo tego, że Real Madryt w tym momencie zmierza z dużą przewagą ku zdobyciu mistrzostwa kraju, to prezydent Realu ma zastanawiać się nad zmianą szkoleniowca, a głównym argumentem stojącym za zwolnieniem Włocha jest nieumiejętna rotacja zespołem oraz zły wybór taktyki przed meczem. No a to ewidentnie potwierdziło El Clasico. Perez jednak jeszcze w tym momencie nie przesądził nad losem Carlo, który dalej jest w grze w Champions League. Jednak Real Madryt szykuje plan B i planuje wykorzystać niepewną sytuację w strukturach Chelsea i wyciągnąć z niej Thomasa Tuchela. To Niemiec tak naprawdę wprowadził stabilizację w Chelsea. Obecnie są na bardzo dobrej drodze do zakończenia sezonu na trzeciej pozycji w lidze i wciąż liczą się w walce o obronę tytułu najlepszej drużyny w Europie. A twoim zdaniem Thomas Tuchel poradziłby sobie w Realu Madryt? Byłoby to dobre zastępstwo za Carlo Ancelottiego? Daj znać na dole w komentarzu. Na dziś to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Każdego z was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam was koniecznie do odwiedzenia naszej grupy na Facebooku Nie grasz nie wygrasz, link macie na dole w opisie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!